Czy spalinowe samochody powinny trafić na złom w perspektywie kilkunastu lat?
Nie, zdecydowanie nie. Nikt nie chce sprawiać, że te stare samochody, tak jak to, co pan powiedział, jakim samochodem pan przyjechał, nikt nie chce tych samochodów wystawiać na złom. Wydaje mi się, że to, co jest bardzo ważne w ogóle przy podkreśleniu, no jeśli one będą stare, będziemy dalej z nich korzystać, to to jest ważne.
To co się będzie z nimi robiło, pani Wiktorio, jeżeli nie będzie można...
To, co się dzieje, to, co się dzieje, to, co się dzieje i to, co Unia Europejska próbuje zrobić, to wymusić i tak powinniśmy, i gdybym ja była europosłanką, to starałabym się do tego dążyć, by to firmy motoryzacyjne były najbardziej e, przyciśnięte do tego, by robić wszystko, by do dwa tysiące trzydziestego piątego roku wypuścić najtańszy samochód elektryczny, tak żebyśmy nie mieli tylko Tesli i po prostu wymysłów dla bogatych ludzi, tylko żeby każdy, każda osoba mogła sobie na niego
Jak nikt nie chce, prawo jest uchwalone już.
A jak pani chce ich, a jak pani chce ich do tego zmusić, żeby zrobili tanie samochody elektryczne?
pozwolić, na nowy taki samochód. No tym, że teraz są w wyścigu do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, kto zrobi to szybciej, tym bardziej, że widzimy, że biznes motoryzacyjny chce elektryfikować się szybciej i mówi o tym, że będzie odchodzić od spalinowych samochodów wcześniej do dwa tysiące dwudziestego piątego, dwudziestego ósmego.
No dobrze, ale, ale co jeśli by oni nie zechcieli? Jak, bo pani powiedziała, że trzeba ich przymusić do tego, żeby robili tanie samochody.
Ale tak nie jest, proszę pana. To znaczy, jeśli zobaczymy sobie na to, jakie marki do kiedy chcą wypuścić ostatni swój spalinowy samochód, to nie są tylko marki takie jak Jaguar czy Porsche, to są takie marki jak Ford, to są takie marki jak Opel, które mają znacznie wcześniejsze te daty ostatniego wypuszczenia samochodu spalinowego niż dwa tysiące trzydziesty piąty rok. Jedynym tak naprawdę przemysłem, któremu zależy na tym, by samochody spalinowe dalej mogły być produkowane po dwa tysiące trzydziestym piątym roku, jest przemysł tych jakby firm, które produkują podzespoły do budowy silników, nie przemysł motoryzacyjny nawet. Więc wydaje mi się, że to właśnie na ten przemysł powinniśmy naciskać, to na...
To, to jest część przemysłu motoryzacyjnego.
No ale chodzi mi o to, że to nie są marki samochodów, tylko to są, to są, to są firmy, które produkują tylko i wyłącznie podzespoły.
Polski. Mhm.
To, co musimy robić, to naciskać na to, by to bogaci, by to firmy za to zapłaciły, a nie każdy Polak, każdy Polak i, i, i Polka.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest to, na czym politycy powinni się e, skupiać.
Panie Patryku, czemu my nie, czemu wy nie naciskacie, wy europosłowie?
Znaczy, bo pani tutaj przedstawiła bardzo prostą receptę, czyli to jest bardzo proste. To znaczy, jak samochód na przykład kosztuje trzysta tysięcy złotych, to pani by wzięła telefon do prezesa Audi i panie prezesie, pan by sprzedał ten samochód tak, żeby Polak mógł go kupić, tak za, tak za dziesięć tysięcy, tak za dziesięć tysięcy złotych.
Ale to nie chodzi o to, chodzi o to, żeby to było, to chodzi o to, żeby to było konkurencyjne.
A pan prezes powie, a jak pani o to prosi, to nie ma sprawy. No oczywiście, że zaraz pani sprzedam.
Nie, chodzi o to, żeby to było konkurencyjne. To nie jest, to nie są żadne prośby.
I w ogóle, i w ogóle, a czy pani wie, ile, czy pani, czy pani, czy, czy tak, jeszcze biorąc pod uwagę, że w, nie wiem, w Polsce jeździ tam dwadzieścia sześć milionów ten, to powie, tak, tak, ja zasponsoruję dwudziestu sześciu milionom Polaków, yy, dopłacę dla, do każdego po dwieście tysięcy, nie ma żadnego problemu.
Naciski to są naciski, to nie są prośby. Ale
A czy pani, ale, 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 ale wie pani,
nie widzę, że pan europoseł chce robić kabaret, bo zupełnie nie o tym mówię. Mówię o tym, żeby być politykiem,
Pani, pani
ja myślę, że
który naciska na firmy,
Wiktorio,
ja, ja myślę, że, że aha, no to, aha, że trzeba naciskać na firmy.
a nie na zwykłych ludzi.
No właśnie,
No
no ale właśnie,
no
wymuszać to
Ja muszę
właśnie, no
na nich, nie o to prosić.
zaprotestować.
właśnie, no, no, no właśnie.
No, no ja, ja też mam firmę, no.
Ja chcę, ale to jest, ale, ale myślę, że ja
Dlaczego zawsze mam być tym pokrzywdzony?
ale nie, sekundeczkę, sekundeczkę, bo ja się...
myślę, że ale w ogóle
Chyba jest różnica między panem a Mercedesem czy
Pani Wik, pani Wiktorio,
ja uważam, że ja uważam, że ludzie powinni mieć też tanie iPhony Pani powinna też powiedzieć, że zadzwonić tam do tego y, Apple'a i powiedzieć, panie, za czemu, czemu za siedem tysięcy złotych, za pięćset złotych pan
Fordem. Ale nikt o tym nie mówi. Pan wymyśla, ale pan wymyśla jakiś
Pani,
Polakom załatwi i
scenariusz, nikt o tym nie
Pani Wiktorio,
już.
powiedział.
przepraszam, przepraszam. No i pa, dlatego, że
Dlaczego pan mnie uciesza, a nie pana, pana europosła?